Witam serdecznie. Jedna z nowości CAMWorks dwa tysiące dwudziestego pierwszego w znaczny sposób usprawnia pracę z technologiczną bazą danych. W łatwy sposób będziemy w stanie zarządzać kolejnością operacji przypisanych do konkretnej strategii. Tak jak w tym przypadku, wykorzystując odpowiednią strategię, program wygenerował mi dwie operacje: odsunięcie obszaru i rzutowania wzoru. Aby dodać nową operację pomiędzy te dwie, przechodzę do technologicznej bazy danych i wstawiam nowe odsunięcie obszaru, które będę wykonywał narzędziem o mniejszej średnicy. Dzięki pojawieniu się nowych przycisków przesuń w górę, przesuń w dół, w łatwy sposób manewruję kolejnością operacji. Dla tak zmienionej strategii generuję ponownie plan operacji. Wprowadzona zmiana w technologicznej bazie danych widoczna jest na drzewku operacji, gdzie pojawiła się nowa pozycja, a mianowicie operacja odsunięcia obszaru narzędziem o średnicy czternastu milimetrów. Dziękuję Państwu za uwagę.